Dzień powszedni to szkoła, rodzice w pracy, siostry w szkole, one starsze, więc one dłużej w szkole. Ja wcześniej lekcje kończyłem, klucz na szyi, na sznurku i raczej życie spędzałem na ulicy, na dziedzińcu szkolnym, który był otwarty do godziny tam jakiejś 15, 16, tak jak to lekcje trwały. Potem już ten dziedziniec był zamykany, co nas bardzo bolało. Ja zazdroszczę młodzieży, która ma orliki do dyspozycji, która ma dziedzińce czy boiska szkolne otwarte i mogą tam powiedzmy spędzać czas. Myśmy tych możliwości nie mieli, graliśmy na ulicy w piłkę, na jezdni. Ulica Chwytowo była mało, ruch komunikacyjny w tym czasie, jak ja byłem takim maluchem, powiedzmy tam do klasy czwartej, jak chodziłem, to ruchu kołowego nie było. Wozy konne, które zaopatrywały ludność w węgiel, tam się zatrzymywały po to, by tworzyć takie zespoły, powiedzmy, pociągowe i w cztery konie ciągnęli w stronę do Błonia pod ulicę Szubińską. My w okresie zimowym tośmy korzystali z tego, że autobus się zatrzymywał na Placu Poznańskim. Ten Plac Poznański był w zupełnie innym kształcie. Tam była pompa. Przy tej pompie był przystanek w stronę do Błonia. I w okresie zimowym myśmy się przy tej pompie zbierali. Autobus jak przyjechał i ruszał, to myśmy się przyczepiali za zderzak i jechali do lotniska. No, gonili nas za to siły porządkowe, ale to nie było takiej siły, żeby nas zniechęcić do tego.
Jakiś rodzaj sportu dla dzieci.
Taki rodzaj sportu, tak. No, Wzgórze Dąbrowskiego, które było w bezpośrednim sąsiedztwie, to też tereny zabawowe, szczególnie w okresie zimowym, bo no, wspaniałe tereny do saneczkarstwa, też do narciarstwa alpejskiego, w cudzysłowie alpejskiego, bo myśmy sobie narty produkowali z desek do beczek, a surowiec zdobywaliśmy od zakładu, który na ulicy Chwytowo był zlokalizowany, nie pamiętam jaki numer, ale to tak bliżej ulicy Świętej Trójcy, po prawej stronie, idąc od Placu Poznańskiego. I tam były składane beczki. Myśmy tam z panami wchodzili w kontakty i oni nam te deszczułki darowali. Myśmy sobie odpowiednio wiązania do nich kombinowali i na tym zjeżdżaliśmy właśnie tam z tego Wzgórza Dąbrowskiego.
Proszę, tak.
Osobny rozdział to zimą także, no potem już jak mieliśmy łyżwy odpowiednie, to kanał bydgoski tu w okolicach Fosza u wylotu Kordeckiego, powiedzmy przy Fosza, tam kanał przebiegał, tego teraz nie widać, to myśmy tam sobie właśnie urządzali mecze, treningi hokejowe, dbaliśmy o nawierzchnię, żeśmy przeręble robili, wylewali lód, kolega z domu obok przynosił gorącą wodę, żeby ten lód gładzić, żeby był bez tam powiedzmy jak nierówności, nierówności no i tak się bawiliśmy.